No siema, elo, widzę z tej strony Wrexxo, witam w dzisiejszym odcinku na tym kanale. Dzisiaj będziemy grali w tą grę, co grał Screamy ostatnio. I no tyle, że to jest prolog, bo mnie oczywiście nie stać na pełną wersję. Dobra, przecież czytałem to u Screamiego. Odsłaniamy dywan. Bierzemy krzesło. Uderzamy w płytki. No. I odkładamy krzesło. Bierzemy najpotężniejszą łopatę o nazwie łyżka. I kopiemy. Co kubkę? Jak wziąć? Chcesz jakiś... Czy to są żarty? Czemu ja... Aha, bo E się zbiera. Okej. Myślałem, że... Dobrze. Umieść przedmiot. Schowaj narzędzie pod łóżkiem. Teraz... Jak to... A. Dobra. Zastukaj w drzwi. Dobra. Chodź tu. Jak się kłóca? No, aha. Sprzedaj. Zgadzam się. Całe trzy papiery. Dobrze, dobrze, rozumiem. Odsuń się. Wyjdź ostrożnie z celi. Co? Wyjdź ostrożnie. Dawajcie wszystko, co macie. 30. Dzięki. Nie. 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 Mogę go już przywołać? Da się jakoś? Chyba nie. Czemu ja... Co z... No, mogę teraz. Chodźcie, chcę coś kupić. Okej, teraz 4 sekundy. Chodź tu. Aha. Miałem się wymienić. No cóż, życie. Dobrze, kopiemy rzeczy. But. Czemu dalej mogę kopać, mimo że kupka ziemi jest za duża? Ja nawet nie widzę, ile... O, mydło. Tego żebym go nie upuścił. Czemu ja nawet nie widzę, ile ja mam energii? Widzę tylko ten pasek. Bez sensu. Mogę się kopać prosto w dół? Mogę. No. A, myślę, że strażnik wraca. Okej, kolejny but. I może... A może tu? Okej. Goats. I tu. A, ekwipunek robimy, dobra. Otóż... Ja to muszę przytrzymać? A nie, muszę klikać, okej. Dobra. Odkładamy ostatnią rzecz. Zwijamy dywan. I odkładamy ziemię. Okej, tylko dwie były? Tylko dwie. No to chodź, strażnik.
Nie, nic nie kombinuję, oczywiście, że nie. Mogę negocjować? Aha, obniżył! O ty mendo! Dobra, dawaj mi jedzenie, szybko. Kup. Dobrze, to kosztuje 30. Dobra, to trzeba będzie kupić. Wszystko? Dobra, 50. Ile tutaj? 20%. Dobra, to nie potrzebuję. Bo ja... No super zrobiłem. Teraz będę musiał sprzedać mu kolejne 5 rzeczy. Nie widać tej łyżki, prawda? A w życiu. Tutaj wbiegnie? A nie, wejdzie po prostu. Okej. Dobra. No to kopiemy dalej. Myślę, żeby tą... Albo dobra, tutaj będziemy kopać, okej. Co kupka ziemi? O, zapalniczka. To będzie drogie. Dobra, myślę, że tam nic nie będzie aż tak blisko tego łóżka. Dobra. Super, mam w ogóle łopatę. Łyżkę. Tam coś jest, nie? O. Klucz francuski. Co? Niski poziom, ale... Kolejna rzecz. Co to? Pistolet na rację, okej. Dobra, nie mamy energii. Nie mamy 5 rzeczy. Ja cię. Ciekawe, kiedy się zatka ta toaleta. A mogę zrobić... Mogę iść spać teraz? Nie możesz spać w ciągu dnia. No dobra. A co jak przyjdzie? O dobra, przywołajmy go, przecież mogę. Tamten co przyszedł tak do drzwi. No wszystko gra, wszystko gra. 7x. Chodź, chodź jeszcze raz. Ciekawe, czy on się może na mnie zdenerwować, jak tak będę robił. Czy wcześniej nie było więcej? Dobra, NK. Sukces, dobra. Dawaj to Menelu. No idź, idź, idź już. Idź, idź. Kysz. Ile kosztuje lepsza łopata? 30, dobra, dawaj. Szybciej, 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 dobra. Schowajmy to. Chodź! Dawaj mleko. Wcześniej kosztowało 3. Dobra.
Będziemy mieli lepszą łopatę. Gdzie jest moja łyżka? Przecież miałem łyżkę. Teraz już nie mam łyżki. Co za scam. No chyba, że to był taki trade, że łyżka i 30 papieru za łopatkę. To tak w sumie też mogło być. Chodź tu. Czemu on tylko do mnie przychodzi? To jest bez sensu. Jesteśmy tutaj nierówno traktowani. A przerwa obiadowa to kiedy? Kłódka. Kolejna. Mydełko. Będziemy kopali tak po prostu w dół. <gasps> Kielich! A chyba nie jest ze złota. Manierka. O, ale to było dobre. Monety. Dobra, koniec. Dobra, no to odkładamy rzeczy. Przesuwamy dywan, latając na linię. A mogę cały czas tak robić? Mogę! Ciekawe, co... Ej, ja nie chcę tego otwierać. Aha. Dobra, teraz... Ajajaj, nie mogłem tej kubki zebrać. Uuu, większa kubka jest, bo lepsza łopata. Coś to schowaj. Dobra. I zapukajmy sobie po strażnika. No, tak, słyszałeś? <gasps> 43 papieru. Chłopie, dawaj mi 45. Kurde. Nie udało się. Wymienię się na lepszą łopatę. W swojej kolejności wszystko robię. Ile kosztuje lepsza? Ja zbyt speedrunuję tą grę. Chochla 50, dobra. Daj mi... Tu jesteś, dobra, dawaj mi jogurt. Spróbujmy zrobić takie coś. Dobra, pięknie. Zrobiłem jedną dziurę. Idzie? Idzie. Dobra, tak myślę, że jak będzie, tak myślę, 21 to skończę. Kubka ziemi jest za duża. Aha, żeby się nie może robić. Łóżka, klucz. Ja nie chciał coś lepszego. Latarka. A mogłem użyć tej latarki. <laughs> Fajnie by było, bo jest ciemno.
Co to? A, brązowa moneta. Mam jednego dolara! Jestem bogaty. Aj, dobra, koniec energii. Ale patrz, jaka ta dziura jest już duża. 2 metry, czy prawie 3. Teraz schowajmy łopatkę. Teraz... Ile kosztował ten plecak? Chyba 30. Więc zawołajmy strażnika i w sumie... To jak tutaj przyjdzie i się wytraduję z nim, to sobie skończymy film. Dobra, dawaj tyle. No suń się. Dawaj. Idź stąd, idź stąd, bo ja chcę kupić łopatkę. Idź. Chochelkę w sumie. Dawaj. No, o, dobra. Ale to w sumie wszystko na ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Wiem, że krótki był, ale nie mam zbytnio czasu teraz. I tak w sumie to nagrywam 2 godziny przed wyjściem? Godzinę nawet. No więc, pa pa.